Bazylika Narodzenia Pańskiego w Betlejem. Chrześcijanie z całego świata co roku przybywają tu, by świętować Boże Narodzenie. Ale teraz przez pandemię koronawirusa sytuacja wygląda inaczej. Atmosfera daleka jest od świątecznej. Panuje melancholijny i ponury nastrój. Dla wielu mieszkańców brak odwiedzających oznacza także brak dochodów. To pierwsze takie święta w Betlejem. Na tej ulicy znajduje się mnóstwo warsztatów rzemieślniczych, ale teraz otwarty jest tylko jeden. To cud, że w ogóle ktoś jeszcze ma tu zlecenia. W zakładzie snycerskim powstają szopki i scenki biblijne. Właścicielem pracowni jest chrześcijanin Chuck Isa Chakaman. Obróbki drewna nauczył się od swojego ojca i dziadka. To tradycja rodzinna. Przed wybuchem pandemii zawsze sprzedawał swoje wyroby w sklepie obok, ale od marca rzeźbione w drewnie oliwkowym figurki Jezusa, Maryi czy Józefa nie znajdują kupców. To problem wszystkich rzemieślników w Betlejem. Siedząc bezczynnie w domu, Chuck szukał więc nowego pomysłu na swój biznes. Wiedział, że musi coś zrobić, by utrzymać żonę, dwie córki i 22 pracowników.
To tell you, this year was the most strange year in my life.
Ten rok był najdziwniejszym rokiem w moim życiu.
In my life, I saw the first Intifada, the second Intifada, the war against Iraq, and okay, there was the war, but at least you can see people walking around, tourists trying to buy things.
Widziałem pierwszą intifadę, drugą intifadę, wojnę z Irakiem. Okej, była wojna, ale przynajmniej można było zobaczyć w okolicy ludzi, turystów kupujących pamiątki. A w tym roku nie widać nic. Nikt nawet nie chodzi po ulicy, nawet kościół jest pusty. Kościół Narodzenia Pańskiego znajduje się nieopodal warsztatu Chucka. Ludzie mówią, że ostatni raz było tu tak pusto przed wyprawami krzyżowymi. Brak pielgrzymów w kościele w czasie Bożego Narodzenia – niebywały widok. Ten materiał filmowy pochodzi z 2019 roku. Do Betlejem przybyły wtedy 3 miliony turystów. Zwiedzający musieli czekać godzinami, by wejść do Groty Narodzenia Pańskiego, mieszczącej się w kościelnej krypcie. Grotę zbudowano w miejscu, gdzie według przekazów chrześcijańskich narodził się Jezus. Teraz kaplica jest pusta, można rozkoszować się pięknem i spokojem, ale jednocześnie trudno zapomnieć o panującej wszędzie epidemii. To tu miał się narodzić Jezus Chrystus. Po południu obok sklepu Chucka przechodzi procesja pogrzebowa. W Betlejem zarejestrowano do tej pory ponad 50 zgonów z powodu koronawirusa i tysiące przypadków zakażeń. Betlejem było też pierwszym miastem na terytorium Palestyny, w którym doszło do wybuchu epidemii. Wirus został tu prawdopodobnie przywieziony przez turystów. W marcu wprowadzono lockdown. Aby przetrwać kryzys, Chuck musiał działać. Rozpoczął sprzedaż swoich drewnianych figurek w internecie. To była spora innowacja jak na raczej tradycyjny biznes.
I start to develop models and ideas, and with help of a friend overseas, we managed to make some internet web pages to sell.
Gdy siedziałem w domu razem z przyjacielem, zacząłem rozwijać mój koncept. Udało nam się zrobić kilka stron internetowych, na których mogę sprzedawać moje figurki.
Like it's
Pojawiło się wiele zamówień. W produkcję figurek zaangażowała się teraz cała rodzina. Na placu przed bazyliką jak co roku stanęła ogromna choinka i tylko ona nieśmiało przypomina tu o beztroskim Bożym Narodzeniu.
Z dachu domu Czaka rozpościera się widok na duże hotele w okolicy, wśród nich największy na terytorium Palestyny. W okresie świąt Bożego Narodzenia zawsze jest pełen chrześcijańskich pielgrzymów. Także w tym roku wiele pokoi zarezerwowano z dużym wyprzedzeniem, ale pandemia koronawirusa pokrzyżowała turystom plany. Właściciele są załamani. Laith Abu Rumane i jego rodzina zainwestowali miliony w rozbudowę hotelu tuż przed wybuchem pandemii. Nie porzucają jednak nadziei. Wiedzą, jak wielkie znaczenie ma i zawsze będzie miało Betlejem dla chrześcijan, a pandemia przecież kiedyś się skończy.
في ناس بيبيعوا كل شيء عشان يجوا، عشان يجيبوا المصاري يجوا على البلد Holy Land يعني بالنسبة كل شيء بالنسبة له.
Znam turystów, którzy daliby wszystko, by choć raz w życiu być w Ziemi Świętej. Widzę to na ich twarzach, gdy urzeczywistnia się to marzenie i przyjeżdżają do mojego hotelu.
يعني انت بتلاحظ على وجهه لما يدخل عندنا البلد كيف بيكون مبسوط يعني انه هذا الشيء اللي بدور عليه طول عمره، يعني انه دينه اكتمل فيه.
Są bardzo szczęśliwi, gdy znajdują w Betlejem spełnienie swojej wiary. Teraz najważniejsze jest, by przetrwać ciężkie chwile i nie stracić wiary, że turyści i pielgrzymi wkrótce wrócą do swojego pięknego, ukochanego miasta Betlejem. W końcu Boże Narodzenie to święta nadziei.
Merry Christmas.